Katarzyna Stypuła, Rozaria.pl, witajcie. Dzisiaj sobota, co zresztą słychać, bo dookoła tutaj nieustanny warkot kosiarek. Wszyscy próbują zdążyć przed kolejną falą deszczu. Od kilku dni nawiedzają nas tutaj intensywne opady. Oczywiście my jesteśmy z tego powodu bardzo radzi, bo słuchajcie, rzeczywiście ta susza, która ostatnio trwała, swoje już zrobiła i niestety osłabione krzewy róż zaczął atakować nam mączniak prawdziwy. A my dzisiaj, korzystając z tego, że mamy pięknie nawodnioną glebę, postaramy się wysadzić nowe okulanty z zeszłego roku, te, które do Was wysyłamy w doniczkach 2,5 litrowych. Pokażemy Wam, jak będziemy sadzić róże z donicy, jak będziemy się do tego zabierać. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na filmik. Dzisiaj strój roboczy i działamy w ogrodzie. Choć miał być odcinek ze spacerkiem po ogrodzie i pokazanie Wam naszych przepięknych róż, które już prawie, prawie w pełni rozkwitły, ale słuchajcie, no niestety większość wygląda jak kury zmoknięte po deszczu, bo jednak deszcz zrobił swoje, ale nic to, bardzo się cieszymy, że zostały nawodnione właśnie w tym pierwszym etapie, kiedy już szykują się i rozkwitają do tego pięknego, mocnego, intensywnego tutaj nam pokazania całego swojego przepięknego uroku. No i deszcz oczywiście jak najbardziej potrzebny, a zatem do pracy. Zapraszam Was serdecznie. Róże, które wędrują do Was w donicach 2,5 litrowych od nas, czy to róże kupione na rynku, czy to róże z każdego innego źródła, najczęściej sadzone są zawsze w mieszankach torfowych. Niestety torf jest oczywiście takim super dla nas źródłem, w którym sadzimy nasze krzewy, ale ma też taką wadę, że niestety wysychając bardzo mocno zbryla się i twardnieje. Dlatego słuchajcie, otrzymując taką sadzonkę, nie przystępujemy natychmiast do posadzenia jej na miejsce docelowe, tylko rozpoczynamy od bardzo, bardzo dokładnego nawodnienia takiej sadzonki. Musi być ona rzeczywiście mocno opita, bo potem ona będzie musiała jednak doznać lekkiego szoku, przesadzana na nowe stanowisko. I dlatego najważniejszy element w pierwszym takim etapie to jest bardzo dobre nawodnienie sadzonki, która musi być przesadzana z donicy, co też nam zaowocuje potem podczas sadzenia, bo jeśli ta bryła korzeniowa będzie pięknie opita wodą, to naprawdę rzeczywiście pięknie, łatwo nam się z takiej donicy da po prostu wyjąć. Wysyłając do Was sadzonki róż, musicie mieć na uwadze to, że czasami przyjdą już pięknie rozrośnięte, a czasami, słuchajcie, musimy je niestety przed wysyłką przyciąć, a to z tego powodu, że dysponujemy określonymi gabarytami opakowań, takich jakie mamy ustalone przez firmy kurierskie. Niestety nie mieszczą nam się całkowicie sadzonki, zostają przycięte, ale słuchajcie, to w niczym nie szkodzi, róża bardzo lubi przycinanie i one natychmiast tutaj się rozkrzewią po dojechaniu do Was. Naprawdę one bardzo szybko nadrobią. Teraz mamy ciepłe, piękne temperatury. Jeśli będą dostawały wodę, będą posadzone, one bardzo szybko wypuszczą pąki kwiatowe i już lada moment będą dla Was kwitły.
Przesadzanie róży z donicy rozpoczynamy dzień wcześniej, jeśli planujemy taką operację, czyli wiemy, że po otrzymaniu paczki róże będą kolejnego dnia wysadzane. Najlepiej właśnie odczekać jeden dzień, a już dzień wcześniej na wieczór namoczyć nasze sadzonki, bo my wiedzieliśmy, że będziemy dzisiaj, przynajmniej tak planowaliśmy, będziemy dzisiaj sadzić róże, więc już wczoraj zostały tutaj umieszczone w wodzie. Muszą się mocno opić. Spędziły tutaj całą noc, to oczywiście w niczym im nie przeszkadza. I słuchajcie, tutaj jeszcze są resztki taśmy, bo my niestety bardzo staramy się zakleić, żeby nam się nie wysypała podczas transportu do Was ziemia z takiej donicy. Dlatego jeszcze czeka Was taka niewielka praca, czyli usunięcie tutaj taśm. Niestety zdarza się w firmach kurierskich, że paczki są rzucane mimo oznaczeń i bardzo wyraźnych opakowań, gdzie mamy w pudełku górę, dół, to paczki są rzucane, dlatego naprawdę staramy się jak najbardziej zabezpieczyć takie różane sadzonki, żeby dotarły do Was nieuszkodzone, żeby jak najmniej również ziemi zostało wysypanej, jeśli zdarza się, że taka paczka będzie w różnych pozycjach podróżowała i mamy nadzieję, że one zawsze trafiają do Was w całości. Więc nasze już od wczoraj, słuchajcie, są nawadniane. Woda, mam nadzieję, dotarła do nich jak najbardziej, żeby temu przesadzaniu dodatkowo nie towarzyszył duży stres i szok spowodowany tym, że sadzonka będzie bardzo, bardzo sucha. Dlatego sadzonki moczą się jeszcze nadal tutaj, a my już idziemy szykować nasze stanowisko do posadzenia. Najważniejsza sprawa to właściwe przygotowanie stanowiska dla naszej róży. Słuchajcie, chciałabym Was zachęcić do tego, żeby zanim posadzimy nasze róże, naprawdę bardzo, bardzo mocno zaplanować takie stanowisko. Ułatwi to Wam znacznie pracę, pozwoli to róży wspaniale rosnąć i się rozwijać i nie będzie dla nas utrudnieniem. Co jest najważniejsze jak dla mnie? Absolutnie nie sadzenie naszych krzewów, nie tylko różanych, ale wszystkich krzewów bezpośrednio w trawę, w głęboką darń, gdzie rzeczywiście ta sadzonka, ponieważ przeżywa stres podczas wysadzania, dodatkowy stres i walka z trawą, z tą naprawdę czasami gęstą darnią o każdy strzęp i wody, i składników pokarmowych. I po drugie, wydaje mi się, że takie sadzenie krzewów różanych to tu, to tam bardzo nam przeszkadza podczas koszenia, bo niestety jeśli mamy cały taki obręb zielonego trawnika, po którym możemy chodzić bezpośrednio w tą i z powrotem, to bardzo ułatwia pracę, ułatwia koszenie, a omijanie czy to krzewów, czy to drzew, czy to roślin bardzo utrudnia. No nie każdy ma do dyspozycji szereg pomocników, które będą tutaj, prawda, nam asystować i podnosić nam Krzewy, które czasami właśnie opadają pod wpływem ciężaru kwiatów, opadają, przewieszają się po deszczu, co bardzo utrudnia, a czasami kogoś denerwuje lub na przykład w przypadku tak jak moich dzieci potrafią po prostu przejechać kosiarką po danych pędach, jeśli się one mocno wykładają, bo nie mają cierpliwości ponosić tych pędów. Dlatego naprawdę bardzo Wam polecam wydzielenie sobie takich rabat, na których nie będzie trawy, stworzenie tam różanych kompozycji, a pozostawienie reszty przestrzeni na czysty, niczym niezmącony trawnik. Stoję obok brzoskwini, która niestety kilkuletnia nie przetrwała nam ostatniej ubiegłej zimy. Przemarzła nam całkowicie, ale nie chcę jej w tym momencie jeszcze usuwać, ponieważ młoda posadzona obok śliwa opal jeszcze jest bardzo mała. Zanim da mi cień, minie trochę czasu, a ja chciałabym wykorzystać pień pozostały tutaj na podporę dla róży pnącej, którą tutaj posadzę i tutaj będę właśnie przygotowywała moje stanowisko. Najlepiej byłoby to robić oczywiście sezon wcześniej, żeby ta ziemia też się odleżała, fajnie usiadła i lepiej pracowała, ale w tym momencie też myślę, że da radę. Nie mamy tutaj po deszczach kiepskiego stanowiska i oczywiście muszę zacząć tutaj od usunięcia darni, bo oczywiście w taką głęboką trawę, która tutaj od jakiegoś czasu już rośnie, nie będziemy naszej róży absolutnie sadzić. Miejsce pod róże przygotowane. Tu będziemy właśnie je wysadzać, róże w donicy. Usunięta darń, wyznaczona linia brzegowa rabaty. Przegrabimy teraz pięknie całą tą ziemię, bo jak wiadomo, im bardziej spulchniona ziemia, im bardziej pięknie rozdrobniona, tym łatwiej będzie nam sadzić i tym łatwiej będzie dla rośliny, która ma tutaj się przyjąć. Dlatego nie absolutnie żadne wielkie, zbrylone, grube, wielkie grudy ziemi, tylko pięknie przygotowane stanowisko dla naszej róży, więc bierzemy się już do grabienia i wyrównywania naszej rabaty.
W tym miejscu w ogrodzie mamy dobre stanowisko, jest dość dobra ziemia, rosną tutaj i rabarbar, i maliny dają radę, różne inne krzewy, więc nie będziemy tutaj dodawali dodatkowej ziemi podczas sadzenia. Sadzimy po prostu w tą naszą spulchnioną ziemię, którą mamy. Oczywiście jeśli macie kiepskie stanowisko, czyli ziemię mocno piaszczystą, przez którą woda dosłownie przelatuje i moment mamy już całkowicie wysuszoną ziemię, a nie możemy postarać się o nawodnienie w naszym ogrodzie, to jak najbardziej do tego dołka, który będziemy wykonywać, dosypujemy wzbogaconego kompostu, ziemi ogrodowej uniwersalnej, czy wszelkiej innej ziemi, która naprawdę będzie zasobniejsza od tego naszego stanowiska. Przystępujemy do wykopania dołka tej pięknie spulchnionej ziemi pod naszą sadzonkę róży. Spulchniamy również dół naszego dołka i oczywiście tutaj mamy dość płytko posadzoną w donicy sadzonkę. Czasami jest tak, że jest piękny korzeń, szkoda jest go ścinać i minimalnie jest tylko posadowiona róża. My oczywiście lekko obgniatając, luzując, tak żeby nie uszkodzić całej tej młodej, przerośniętej bryły korzeniowej. Sadzimy na miejsce docelowe, lekko zakrywając tutaj nasze miejsce okulizacji ziemią. Różyczka jeszcze lekko, oczywiście ziemia siądzie po posadzeniu, ale już teraz pilnujmy się, żeby nie posadzić zbyt płytko, więc to miejsce okulizacji nie może nam wystawać, a powinno być tak około 2 cm skryte ziemią. Jeśli za głęboko, to oczywiście lekko sadzonkę jeszcze możemy w tym momencie podciągnąć. I oczywiście mocno, mocno obgniatamy. Zanim tutaj wyrównamy całkowicie i podlejemy sadzonkę w tym momencie, a potem już pięknie sobie ją tutaj wyrównamy całą warstwę ziemi. I odczekamy sobie, aż nam pięknie ziemia tutaj wchłonie całą wodę, aż sadzonka tutaj zostanie nam pięknie podlana.
Słuchajcie, coś cudownego. Wieczorem, kiedy przyroda najmocniej pachnie, pachną również nasze róże, a każdemu ogrodnikowi po ciężko wykonanej pracy należy się nagroda. I właśnie teraz możemy podziwiać i delektować się tym przepięknym, cudownym zapachem róż, które już, już rozkwitły dla nas w tym roku. I nasza praca na dzisiaj wykonana. Posadziliśmy różę stulistną Chapeau de Napoleon. I pamiętajcie to też, jeśli planujemy posadzenie kolejnych róż, to zawsze warto dokładnie poczytać opisy, wzrost, wysokość, szerokość, jaką będzie potrzebowała nasza róża na danej rabacie, bo jeśli sadzimy sadzonkę, wydaje nam się ona naprawdę bardzo mała, ale z czasem każda róża się rozrasta i musimy doskonale wiedzieć, czy sadzimy różę okrywową, miniaturę, czy też potężną różę pnącą, która potrafi nam dać kilkumetrowy przyrost. Dlatego zachęcam Was do odwiedzania naszej strony, gdzie naprawdę każda odmiana ma bardzo długi i bardzo wszechstronny opis, w którym znajdziecie wszystkie i cechy, i atuty, czasami wady danej róży. A ja na dzisiaj już serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Żegnam się. Nie mogę Wam przekazać tego cudownego zapachu, który jest tuż za mną, Petit de Hollande, ale wkrótce, wkrótce zabiorę Was na spacer po ogrodzie. Na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i pozdrawiam Was. Do zobaczenia wkrótce.